No, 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 mamuś, tak, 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 tak. Słuchaj, ja już muszę kończyć, bo będę program nagrywać na YouTube, wiesz? No, słuchaj, nic ci do tego, że gadam przez banana. To jest mój banan. Co i, i zobaczysz, ja jeszcze muszę selfie zrobić, wiesz? Cześć, pa! Mówi się o tym, że selfie może być zabójcze, ale również o tym, że może świadczyć o chorobach psychicznych. Spójrzmy na te informacje. Okazuje się, że popularne selfie stanowią realne zagrożenie dla naszego życia. 66-letni turysta z Japonii zmarł po tym, jak spadł ze schodów w indyjskim Taj Mahal. Mężczyzna próbował zrobić sobie selfie. To już 12 osoba, która zginęła w powodu próby zrobienia sobie selfie. A w wyniku ataków rekinów zginęło 8 osób. Wynik jest powalający, tak więc uważajcie, jak robicie selfie, bo to może być Wasze ostatnie selfie w życiu. Mówi się też o tym, że amerykańskie towarzystwo psychiatryczne uznało robienie selfie za chorobę. Jest to zaburzenie obsesyjno-kompulsywne, charakteryzujące się ciągłą chęcią robienia sobie zdjęć i umieszczania ich na serwisach społecznościowych, aby uzupełnić braki poczucia wartości. Jak widać, robienie selfie ma różne twarze, ale czy za 5, 10, 20 lat może za 100? Selfie nadal będzie popularne? Myślę, że tak. A wy co sądzicie? No, cześć, mamo, cześć, cześć. Słuchaj, no, no, jest problem, wiesz, wiesz, z tym prezentem. Słuchaj, no, twój prezent jest do dupy. Jest kompletnie do dupy. No, no, no nie działa. Słuchaj... Siedzę od 15 minut przed nim tutaj i nic. Jak to nie rozumiesz? Przecież ci mówię. Siedzę od 15 minut i ta książka nie zdążyła się jeszcze zacząć. Jeszcze się nie zaczęła. już ja się tak wynudziłem już. Co? No, c słucham. No ja przepraszam. Jak ja. Ty, ty, myśl, ty myślisz, że ja mam tę książkę otworzyć i przekartkowywać? Nie, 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 to jest absolutnie wykluczone. Nie, mamo, nie! Nie, nie jestem głupi, nie! Ja lubię sztukę. Dwa razy w tygodniu jestem w kinie. Fej, ja już nie mam ochoty. Straciłem 15 minut. Miałem nagrywać film. Poświęciłem się. Nie, cześć! Pamiętacie, może, te czasy, kiedy selfie jeszcze nie nazywało się selfie? Kiedy właściwie to jeszcze nie było modne. Po pewnym czasie dopiero nastąpił wielki boom. I od razu gwiazdy, telebryci e, też to podchwyciły i tak. Ale ja pamiętam czasy, kiedy zrobiłem sobie samemu zdjęcia Sony Ericsson K510i. Miał z tyłu lusterko, które służyło właśnie, żeby tylnią kamerką, bo jeszcze nie było przednich kamerek. Robiło się tylnią kamerką, a lusterko miało pomóc, i już tak się nauczyłem. Że już nie potrzebowałem żadnego lusterka. Automatycznie miałem zrobić idealne selfie. No to myślę, że czas przyszedł na to, żeby przejść do trzeciej części, czyli do tego, co wydarzyło się ostatnio w moim życiu, a zarazem jest to związane z muzycznymi inspiracjami, na które serdecznie zapraszam. W zeszłym tygodniu, w środę, byłem w Poznaniu. Cześć! Czas na podróż! Jako, że jest on oddalony ode mnie paręnaście dobrych kilometrów, pojechałem pociągiem. Poznań jest przepięknym miastem, ale nie chodzi mi o Poznań, chodzi mi o to, że byłem na koncercie. To znaczy, bardzo chciałbym powiedzieć, że byłem na koncercie, ale powiedzcie mi, czy byliście kiedykolwiek w kinie na koncercie? Nie na filmie, na koncercie. Ja właśnie byłem na koncercie, wyjątkowym koncercie MTV Unplugged, czyli wykonywanie utworów bez prądu z pomocą akustycznych gitar, pianina, a w tym przypadku nawet orkiestry, a ja byłem na prawym mierze, która miała miejsce w największych kinach, multikinach w Polsce o tej samej porze. Była to jedna emisja i jedyna możliwość zobaczenia ich na dużym ekranie. Baby.